Na początek może kilka mitów obalimy. Po pierwsze, wciąż istniejemy jako prasa papierowa. W połowie lat dziewięćdziesiątych mówiło się, że właściwie w ciągu dekady prasa papierowa zniknie, i, ale nie znika, istnieje i te tytuły, które przeszły do sfery cyfrowej, są nieliczne w Polsce wciąż. Po wtóre, coraz bardziej trzeba się przyzwyczaić do tego, że prasa to nie jest print, to nie jest tylko papier, ale przede wszystkim i coraz bardziej online i różne inne formy obecności w sferze cyfrowej. W związku z tym no, to, to jest nasz kierunek rozwoju. I po trzecie, konwergencja, której doświadczamy, powoduje, że również ta, ta jakość, która jest charakterystyczna dla treści prasy, ona przechodzi do strefy, do sfery cyfrowej, również na portale internetowe i tak dalej. Można to traktować z jednej strony jako zagrożenie, ale z drugiej strony również jako nową um, ścieżkę dotarcia. I, I jeszcze jedno zdanie. Jakbyście Państwo obejrzeli sobie, a ja dostaję takie dane co miesiąc z Instytutu Monitorowania Mediów, informacje o tym, jak wygląda cytowalność mediów w Polsce, to prasa wciąż, zawsze i bez wyjątku dominuje. To są najczęściej liczby w granicach trzydziestu do trzydziestu pięciu procent całego rynku cytowań. To jest polska prasa w porównaniu z internetem, znaczy portalami czysto internetowymi, radiem czy telewizją. To znaczy, że jednak się nas czyta i mamy wciąż znaczenie.
Czytelnika printowego szanujemy bardzo, ponieważ ja zawsze to powtarzam. Zauważcie, po pierwsze to są ludzie, którzy czytają. To już jest dużo. Po drugie to są ludzie, którzy wychodzą z domu, idą do sklepu czy do kiosku i potem poświęcają sto procent uwagi, bo nie mogą w tym czasie oglądać telewizji czy prowadzić samochodu, czyli poświęcają nam bardzo dużo, bardzo, bardzo dużo nam płacą i jeszcze wydają swoje ciężko zarobione czy, czy, czy od, zarobione pieniądze. Więc my ich bardzo traktujemy poważnie i, no i mam nadzieję, że ten papier przetrwa. No, kiedyś wieszczono koniec książek, wieszczono koniec radia, kiedy powstała telewizja, wieszczono koniec kina, kiedy powstały streamingi. Wszyscy jakoś istniejemy.
Dlaczego prasa nie zniknie, czy, czy książki nie znikną, albo różne aktywności w realu nie znikną? Bo ja mam takie wrażenie, że jak już nie, się nie musi, to się chce. W związku z tym teraz to to jest wybór. Prasa to jest wybór. I, ale w związku z tym my też musimy wziąć pod uwagę, że prasa spełnia już teraz zupełnie inną rolę niż spełniała dawno, dawno temu. Ona, ona zaspokaja inne potrzeby. Na przykład ja zauważyłam, że prasa jest świetna, książka jest świetna, lepsza od internetu w momencie, kiedy nie chcemy, żeby nas coś rozpraszało. Bo internet nas jest niewyczerpanym wiadrem przygód, informacji, wszystkiego, więc nas rozprasza potwornie. A książka nas zamyka, gazeta zamyka nas w ramach.
W, isto- w istocie są takie badania, że do wydania papierowego dziennika wraca się przynajmniej dwa razy, do tygodnika cztery razy, że to jest przedmiot, z którym się obcuje.
I to jest dobre.
W związku z tym rzeczywiście internet nie, nie kumuluje, nie koncentruje aż tak uwagi jak papierowe wydanie.
Z mediów społecznościowych dowiedziałem się ostatnio, na czym polega różnica między prasą a e, clickbaitowymi tekstami w mediach społecznościowych. Otóż jeden zdumiony autor em, pewnego magazynu, który zaprosił go do tego, żeby napisał coś, em, on jest fachowcem w swojej branży, e, powiedział, że to było na jego liście życzeń, żeby się kiedyś napisać do prasy. No i napisał tekst, wysłał mail z poprawkami i uwagami od redakcji do mojego tekstu. Nie tyle mną wstrząsnął, co zszokował. Tyle poprawek, ale jak to? Przecież napisałem kilka tysięcy tekstów i ja wiem, jak się pisze taki tekst. W pierwszym odruchu rzuciłem focha i napisałem, że nie mam czasu na tak długą pracę. Myślałem, że machnę całość dwie trzy godziny i po sprawie. Następnego dnia wjechało mi jednak FOMO oraz ambicja. Taka propozycja może się nigdy nie pojawić. Finałowo wyszło ponad pięćdziesiąt godzin pracy tylko nad tym tekstem. Nie wiem nawet, jak redakcja daje radę w jednym numerze pracować tak ze wszystkimi tekstami, pisze ten autor. Praca z tekstem pokazała mi, jak wielka przepaść dzieli wannabe social media workera, takiego jak ja, od pracy dziennikarza. I myślę, że jeśli, Bogdan, zacząłeś to spotkanie od tego, dlaczego jesteśmy cytowani, dlaczego prasa jeszcze jest, magazyny jeszcze, bo przecież to nie chodzi o to, czy my jesteśmy w papierze, bo potrafimy sobie wyobrazić, że wszyscy wydajemy tylko w internecie. To, co my robimy, to jest jakościowe dziennikarstwo, które wymaga tyle tej pracy, ile ten człowiek napisał. I myślę, że jeśli jeszcze są ludzie, którzy doceniają i oni nie rodzą się codziennie, tylko <laughs> codziennie umierają, to jeszcze mamy przed sobą kilka, kilkanaście lat z tymi ludźmi, którzy będą doceniali jakość. I to jest pytanie o to, jak szybko przestanie nam wystarczać jakość u chirurga, w zakładzie, w warsztacie lakierniczym, w sklepie i w prasie. Mam nadzieję, że jeszcze długo będzie jakość ważna.
Ja myślę, że to jest dobra puenta, bo tak naprawdę yy, broni nas jakość. I dopóki umiemy dopilnować tych rygorów, ale też przekonać społeczeństwo, że to jest wartościowe, Że takie, taka powierzchowna znajomość, to co mamy w, bardzo często w otwartych portalach. Przelatujemy czołówki, tytuły, lidy i nam się wydamy, wydaje, że znamy świat. No nie znamy. Świat jest trochę głębiej i myślę, że to też jest rola w jakimś stopniu państwa, instytucji kultury, yy, także świata polityki, żeby uczyć społeczeństwo, w tym wypadku Polaków, że warto wiedzieć więcej. I myślę sobie, że bardzo wiele też z tego, co my robimy, to właśnie przekonywanie, że, że my dla naszej demokracji, dla zachowania jej fundamentów, jej jakości potrzebujemy jakościowych mediów. Nie zawsze władza polityczna to docenia i rozumie. Oby się to zmieniło.